Siema, siemano, to rolnik nieprofesjonalny. Dzisiaj lecimy z nawożeniem rzepaku i żyta ozimego. Jeśli chodzi o rzepak, lecimy z solą potasową, a jeśli chodzi o żyto, takie dwa słabsze kawałki Holistem P K piętnaście trzydzieści po dwieście ki-, po dwieście kilogramów. Chciałoby się już jechać z azotem, ale nie ma żadnego pozwolenia przedłużenia, przyspie-, przyspieszenia tak naprawdę <clears throat> terminu stosowania azotu, więc trzeba będzie czekać do pierwszego marca. No nic nie zrobimy. E, takie są głupie przepisy, tak naprawdę w żaden sposób nie dostosowane do tego, co się dzieje w przyrodzie, co się dzieje na polach. Rzepaki ruszają, e, zboża, już też widać nowe korzenie przybyszowe, więc tak naprawdę no tutaj natura swoje, przepisy swoje, no ale do tego już się chyba powoli e, przyzwyczailiśmy. E, jeśli chodzi o sól potasową, e, tutaj tak naprawdę daję ją na trzy czwarte areału, tam gdzie mam średnie zasobności. Tam gdzie mam taki kawałek z bardzo wysokim, z bardzo wysoką zawartością potasu, odpuszczam temat, nie ma co sobie e, robić kosztów. E, za chwilę wam pokażę, jak to rzepaczek wygląda, ale też zaczęło lekko mżyć, więc e, no tutaj jadę z ostatnim transportem, już nazwijmy to za jasnego, ale e, no taki froncik mały się pojawił, nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak, no ale niech pada, bo tego deszczu tutaj nie spadło w naszym rejonie zbyt dużo, dlatego nawet bez przymrozków można spokojnie na te pola wyjeżdżać. Dobrze trzydzieści litrów w trzydzieści dni, z czego największy opad to tam było dziewięć i pół litra, więc tej wody zbyt dużo nie ma, w stawach coraz mniej. No i chociażby z tego względu te nawozy w miarę szybko trzeba wysiać, żeby one już tam się rozłożyły i zaczęły po prostu działać, bo nie wiadomo, jak z tą wilgocią będzie później. No miejmy nadzieję, bądźmy dobrej myśli, że jednak ta wilgoć będzie, ale żeby w połowie lutego było można wjechać wszędzie, nawet w największe wymokliska, no to takich lat już długo u nas nie było. No to jeśli chodzi o rzepaczek, akurat, a się akurat, no wszędzie mamy L G Avirona. Nie jest on jakiś wyrośnięty, jest on właśnie wysiany tutaj w striptillu co czterdzieści pięć centymetrów, ale to mocno, mocne sieknięcie regulacją no jednak sprawiło, że ten rzepak nie rozwinął jakiejś mega e, dużej masy liściowej i dobrze jest mocno wciśnięty. Tutaj porównując gdzieś tam do innych rzepaków, to naprawdę siedział praktycznie od samego początku e, przy ziemi. No i co, no widać, że liści praktycznie żadnych nie stracił, co jest no pozytywne, ale też tutaj no już te środeczki, zobaczcie, że te młode liście powoli, powoli idą, zaczyna padać coraz bardziej.
No i chciałoby się ten azot zastosować. Tutaj jeśli chodzi o azot, będę stosował wszystkie granule, jakie mam, czyli saletrzak, czyli Pulan Makro, który mi jeszcze tam został z ubiegłego roku. I potem uzupełnię resztę R S M-em trzydziestką dwójką i dwadzieścia sześć plus trzy, gdzie mamy tej części mocznikowej dość dużo, ponad połowę w dwadzieścia sześć plus trzy i połowę równą w trzydziestce dwójce. I dzisiaj chciałbym trochę pogadać o moczniku, ale nie w zawartym w R S M-ie, a e, moczniku z inhibitorem ureazy, bo to jest nowość, ale też właśnie kilka pytań o to było, więc e, dzisiaj taki temacik. Ale tutaj jeszcze e, trochę odnośnie zachwaszczenia. Jakieś pojedyncze, widzę chyba przetaczniki, ale malutkie zupełnie. A tak mamy zupełnie, zupełnie czysto, więc jeśli chodzi o chwasty, jestem spokojny. Jednoliściennych też nie widać, co jednoliścienne są czasami problemem właśnie w tych uprawach pasowych, bo wychodzą dość tak yy, nierównomiernie i dość długo, ale tutaj akurat jest spoko. Dobra, lecimy, bo naprawdę zaczyna coraz bardziej padać. Jeden krótki przejazd jeszcze się nie udało nagrać, bo miałem telefon. Teraz taka mała objazdówka będzie. Jeśli chodzi o ten mocznik z inhibitorem, jest to nowy temat tak naprawdę od ubiegłego roku, ponieważ Unia Europejska w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego zakazała stosowania tego zwykłego, standardowego mocznika, który jest znany od wielu, wielu lat. I teraz można stosować tylko i wyłącznie mocznik, mocznik z inhibitorem ureazy bądź z, nazwijmy to, bioosłonkami. Jest to spowodowane tym, że po prostu mocznik, czyli ta forma amidowa w procesie hydrolizy, czyli rozkładu przez ureazę i zmiany formy amidowej na amonową, uwalnia do atmosfery amoniak. I jeżeli mamy te, zbyt wysoką temperaturę, mało wilgoci, tego amoniaku, tak naprawdę tego azotu możemy stracić pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, niektóre źródła podają nawet, że osiemdziesiąt procent. No co niestety jest stratą dla nas, ale też jest stratą dla środowiska, więc wymyślono, że trzeba po prostu ten proces, jakby to rzec, troszeczkę zwolnić. Ponieważ inhibitor ureazy działa w ten sposób, że po prostu ta hydroliza jest bardziej usystematyzowana i spowolniona. I ten azot będzie uwalniany systematyczniej, dłużej, ale też chociażby jeżeli nie będzie opadów, no będzie ten czas, żeby może te deszcze przyszły i żeby ten azot troszeczkę nam wszedł w głąb gleby, co jest korzystne dla roślin, chociażby z tego powodu, że jeżeli będziemy mieli azot na całkowicie tej wierzchniej warstwie, po prostu system korzeniowy nam się rozleniwi i w przypadku suszy może nam tą, te efekty suszy jeszcze bardziej pogłębić.
Ale e, jeśli chodzi o stosowanie mocznika z inhibitorem, e, w przypadku roślin jarych naprawdę ma to praktycznie same zalety, e, bo ten nawóz jest lepiej wykorzystany, e, rośliny sobie pobierają go przez dłuższy czas i tak dalej, i tak dalej. Ale w przypadku, kiedy mamy... Nie ma błota, nie ma błota. W przypadku, kiedy mamy mm, rośliny takie jak rzepak chociażby, gdzie co niektórzy też ten mocznik w rzepaku stosują, to niestety nie jest to e, zbyt dobry pomysł, bo sam zwykły mocznik jest nawozem, który e, działa w wyższych temperaturach gleby. Odkleiło się piździelstwo. W wyższych temperaturach gleby, e, a tutaj no mamy jeszcze takie, można powiedzieć, że dodatkowe kilka dni. E, no co za gówno. E, kiedy ten mocznik z inhibitorem nam działać nie będzie. E, więc tutaj no trzeba z tym mocznikiem z inhibitorem uważać dość mocno, chociażby w mm, wspomnianych rzepakach. W przypadku zbóż, znaczy jeszcze skończmy wątek rzepaku, bo w przypadku rzepaku no cały azot musi być pobrany przez roślinę do momentu kwitnienia ro-, roślin, więc tak naprawdę do końca kwietnia. A jeżeli ten mocznik z inhibitorem bądź zwykły mocznik zacznie nam się uwalniać w drugiej połowie albo pod koniec kwietnia, tak jak to miało pewnie miejsce w ostatnich latach, no naprawdę dla tych roślin jest o wiele, wiele za późno. <clears throat> No i nie jest to zbyt dobra forma nawożenia. Jeśli chodzi o mm, zboża ozime, na pewno nie jest to nawóz na pierwszą dawkę, ale już w przypadku takich stanowisk suchszych, gdzie chociażby na drugą dawkę może nam tej wody zabraknąć, mocznik z inhibitorem jest o tyle spoko, że nawet stosując go w drugiej połowie marca, tak naprawdę jego efekt będziemy widzieli w kwietniu, w maju, więc e, możemy wykorzystać tą wodę jeszcze pozimową, a już wysiać drugą dawkę e, troszeczkę wcześniej, więc w ten sposób będziemy mogli e, być spokojniejsi, że ten azot po prostu się nam w glebie przetworzy, przemieni z formy amidowej na formę amonową e, i będziemy mieli lepszą dostępność dla zbóż. I wtedy tak naprawdę całe nawożenie azotowe w przypadku takich ozimin na słabszych stanowiskach można zamknąć w marcu, pierwszą dawkę na początku, drugą dawkę mocznikową pod koniec i temat tak naprawdę jest nawożenia zamknięty. Tego mocznika z inhibitorem pewnie dużo nie ma na rynku, nie wiem jak tam wygląda, bo no, z samymi nawozami są dość duże problemy, ale gdzieś tam właśnie kilka pytań o ten e, mocznik z inhibitorem było, więc tak w skrócie myślę, że Nie ma tutaj co głębiej w szczegóły wchodzić, bo, bo te procesy są dość, one są dość proste, ale nie ma tutaj co mieszać, bo jeszcze są też inhibitory e, nitryfikacji, ale to jest już e, w tym kolejnym procesie, czyli w procesie zmiany formy amonowej na azotanową, ale na razie nie ma tutaj co mieszać. Forma e, amidowa na amonową to proces hydrolizy, tam mamy właśnie tą ureazę, e, która no działa już w temperaturze, jak dobrze pamiętam, trzech stopni, ale ten rozkład jest bardzo, bardzo, bardzo długi, a jeszcze z tym inhibitorem, który tutaj go trochę przyblokuje, dodatkowo się wydłuża.